Jeżeli miałbym stworzyć definicję słowa mężczyzna, definicję mężczyzny w jednym zdaniu, to powiedziałbym, że mężczyzna to człowiek, który zawsze robi to, co mówi. Zapamiętaj to sobie, bo bycie mężczyzną nie jest proste. Podejmowanie decyzji w dzisiejszych czasach jest bardzo trudne. Działanie na własną rękę będzie zawsze krytykowane. To, co zrobisz sam, bez konsultacji z innymi, a nie daj Boże jeszcze na przekór innym, zawsze będzie negowane. Dlatego tylko prawdziwy facet, który wie, czego chce, który wie, co się jutro wydarzy, zrobi zawsze to, co powie. I to jest najważniejsze. Zasady. Oldschoolowe zasady, których dzisiaj już ludzie praktycznie nie mają. Takich ludzi szanuję ja. I uważam, że wy pewnie też. Dlatego nie bój się być odważnym i działać według własnych zasad. Pamiętaj, prawdziwy mężczyzna właśnie tak postępuje. Nieważne, jaki jest tego koszt. Ważny jest efekt. Pozdrawiam.